Golden days drifting far away. Light is leaving town.
Właśnie robię sobie owsiankę. Ostatnio się chwaliłam na Instagramie, że Maciek robi cały czas omlety na śniadanie, ale dzisiaj akurat bez omleta, więc ja robię sobie owsiankę. Moje fazy na owsianki przychodzą i wracają co jakiś czas, ale nie zawsze jem owsiankę. Na przykład mogę pół roku nie jeść, a potem pół roku jem cały czas, bo <laughs> po prostu faza. No i teraz znowu lubię sobie zjeść. Ja sobie właśnie kroję tutaj bananka, do tego mam maliny i borówki, które właśnie umyłam. Zobaczcie, jakie wielkie, piękne borówy. Czy widać je? Chyba je widać. Trochę jeszcze z nich cieknie. Tam już mi się robią płatki na mleczku. Płatki ja mam bezglutenowe. Kupuję je w takim sklepie bio, coś tam eko. I mleko bez laktozy. Co ja dodaję poza owocami, to jest ważne bardzo, jak robicie owsiankę, żeby nie bazować tylko na owocach, tylko zawsze dodać na przykład orzechy. I ja tutaj mam taką miazgę z fistaszków, czyli takie no, masło orzechowe, naturalne. Dodaję też orzechy włoskie i pestki dyni. No i jeszcze jako dodatek mam takie powidła śliwkowe. Ja bardzo lubię śliwki, a te powidła śliwkowe są bez dodatku cukru żadnego, więc sobie robię właśnie taką owsianeczkę. Pachną śliwką. Białko czy zdrowe tłuszcze do owsianki. Jest to bardzo ważne, żeby tylko właśnie nie było owoców. To jest moja ulubiona miska do owsianki. Taka ładna, płaska i kolorowa. Może bez sensu. Płatki owsiane tutaj z mlekiem. I sobie teraz ładnie wszystko ułożymy.
Darling, stay for a little longer while I hold your time will wait. So just rest your head upon my shoulder, nothing in our way.
No i tutaj jest już gotowa owsianka, banan, borówki, maliny, na dole oczywiście płatki z mlekiem, trochę orzechów włoskich, trochę masła orzechowego, wszystko posypane pestkami dyni. Nie ukrywam, że jest to duże, kiedyś się bałam jeść takich dużych śniadań, mówiłam, Boże, ile taka owsianka ma kalorii, ale powiem Wam, że teraz mam taką strategię, że wolę zjeść większe śniadanie i na przykład potem zjeść dopiero taki późniejszy obiad, niż przekąsić coś za 2 godziny, bo już będę głodna, więc wolę jeść mniej posiłków, a po prostu każdy jest większy. A jak była jesień, to jeszcze sobie dodawałam śliwki, bo było wtedy dużo śliwek i w ogóle je w airfryerze robiłam na ciepło. Teraz mi tego brakuje, ale chociaż mam powidła śliwkowe. A, bo zapomniałam dodać, że jeszcze są tutaj te powidła śliwkowe. Ja sobie zawsze do śniadania coś oglądam i tak się zastanawiam, co myśli Sonia z 2010 roku, <laughs> na przykład, która oglądała How I Met Your Mother i sobie myśli, ty nadal to oglądasz? No bo rzeczywiście How I Met nigdy mi się nie znudzi i często leci gdzieś tam w tle albo właśnie do śniadania. Ale co Wam chciałam polecić, nie wiem, czy macie Apple TV, ale ja uważam, że Apple TV to jest jedna z lepszych takich platform streamingowych, gdzie naprawdę jak wychodzi serial, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że ten serial będzie dobry, nie wychodzi tych serialów nie wiadomo jak bardzo dużo, jak na przykład na Netflixie. Nie są to takie zapychacze, tylko rzeczywiście to są takie dobre produkcje. I no, moja ulubiona jest tu oczywiście, czyli Ted Lasso, o którym wspominałam wiele razy na tym kanale. Jest to na pewno mój ulubiony serial z Apple TV i w ogóle jeden z ulubionych seriali ever. Ale poza tym właśnie teraz z Maćkiem skończyliśmy drugi sezon Terapii bez trzymanki, po angielsku Shrinking. I to jest serial, w którym główną rolę gra właśnie serialowy Marshall z How I Met Your Mother. I jest to taki serial, który właśnie można trochę tym klimatem porównać do Teda Lasso, ale chociaż mi bardziej przypomina na przykład takie seriale jak Atypowy na Netflixie, czyli takie rodzinne, mocno skupiające się na emocjach bohaterów i różne takie rozterki życiowe pokazujące. I teraz właśnie skończył się drugi sezon. Serial lekki, ale też zmuszający do myślenia i zabawny, i wzruszający. No i teraz, jak nie macie co oglądać, to już macie, ponieważ właśnie wyszedł drugi sezon Rozdzielenia. Tu odcinki na Apple TV wychodzą co tydzień, więc na pewno trzeba będzie jeszcze trochę poczekać, aż wyjdzie całość. Pierwszy sezon tego serialu to była jedna z takich najgłośniejszych w ogóle premier ostatnich lat i mi się bardzo ten pierwszy sezon podobał. Teraz zaczęliśmy drugi, więc jeszcze ciężko cokolwiek o nim powiedzieć, ale na pewno warto ten serial obejrzeć i teraz być już na bieżąco z drugim sezonem. Nagrywam właśnie rolkę na Instagram z kubkami ze Starbucksa, które udało nam się kupić w tym roku w czasie naszych podróży i sama jestem w szoku, że trochę się tego nazbierało i się zastanawiam, jakim cudem ja to mieszczę w szafce, skoro w zeszłym roku już się nie mieściły, a teraz jest o tyle ich więcej. Nie wiem, jak to się dzieje. Zaczęliśmy od Malagi. Malaga w zeszłym roku byliśmy w lutym. Później mamy tutaj kubki z naszego Eurotripa, wyjazdu, z którego mogliście oglądać sporo filmów na kanale. I mamy tu jeden z nielicznych naszych kubków z danego kraju, a nie z miasta, czyli tu mamy z Włoch, bo stwierdziliśmy, że we Włoszech już na tyle dużo zwiedziliśmy, że możemy sobie pozwolić na taki kubek Włochy. Poza tym mamy Rzym. W Rzymie byliśmy w tym roku dwa razy, bo byliśmy jeszcze na święta, ale kupiliśmy wtedy na Eurotripie. Jeszcze z Eurotripa jest Budapeszt. Tak naprawdę z Eurotripa mamy tylko tyle kubków, bo nie było w ogóle Starbucksa ani w Słowenii, ani w Chorwacji, więc za dużo ich nie przywieźliśmy.
Poza tym mamy Alicante, tam byliśmy na majówkę ze znajomymi. Później mamy Toruń i to jest w ogóle jedyny kubek z Polski, który mamy. Musimy ich więcej kupić. W każdym razie Toruń, był też vlog z Torunia i kupowaliśmy tam ten kubek. No i mamy Amsterdam, czyli nasz wyjazd z czerwca. I tu się udało jako jedyny w tym roku kupić też tą wersję czarno-białą. Ich jest już coraz mniej, tych czarno-białych wersji, ale w Amsterdamie jeszcze była. Poza tym mamy Korfu. Nie było z Korfu vloga na kanale, ponieważ ja tam byłam typowo urlopowo z Ewą. Na takie 3-4 dni pojechałyśmy sobie poplażować i ciekawostka jest taka, że to jest chyba najdroższy kubek, jaki w ogóle ze Starbucksa posiadam, ponieważ on kosztował grubo ponad 20 euro. Zwykle kosztują maks 20, 18, 15 czasem, a ten kosztował, no nie pamiętam dokładnie ile, ale bliżej 30 i kupiłyśmy go na lotnisku na Korfu, więc był drogi. Poza tym jest to kubek tutaj z Hanoi. Nie byliśmy w Wietnamie w tym roku, ale dostaliśmy od przyjaciół taki kubek w prezencie. No i tutaj już wjeżdża nasza seria ze Stanów i niestety też zmieniona wersja tutaj graficzna, kolorystyczna, czyli już nie ma tych kubków. Tu mamy jeszcze z South Dakoty ten stary, a poza tym mamy na przykład nowy właśnie z Colorado, z Chicago, z Utah. A z Utah jest akurat bardzo ładny, bardzo mi się podoba. I stary jest jeszcze, nam się udało kupić z Wyoming. No i ostatnie kubki w tym roku, jakie dostaliśmy, to jest Oman. Tam nie byliśmy również, ale dostaliśmy w prezencie od Maćka rodziców, którzy byli w Omanie pod koniec roku. Oraz kupiliśmy kubek Florencja. I ciekawostka z Florencją jest taka, że nie byliśmy w tym roku we Florencji, byliśmy w Rzymie i tam były te kubki Florencja, że wcześniej byliśmy, odwiedziliśmy Florencję chyba 2 czy 3 razy, no to stwierdziliśmy, że sobie ten kubek kupimy, bo go nie mieliśmy. No i tak, to jest nasza kolekcja z tego roku. Ogarnęłam się dla Was trochę. Myślę, że teraz będą raczej takie vlogi domowe, lifestyle'owe, z domu, z Warszawy. Może gdzieś pojedziemy w Polsce, ale myślę, że taki podróżniczy content zacznie się dopiero luty, a tak naprawdę myślę, że bardziej dopiero marzec, bo jakiś pierwszy wyjazd w tym roku planujemy w marcu i najprawdopodobniej to będzie Madera, a może jeszcze jakiś tam city break wpadnie. U nas dużo podróży i dużo wyjazdów wychodzi spontanicznie, więc oczywiście musicie śledzić ten kanał i na pewno będziemy informować na bieżąco. My się teraz skupiamy właśnie tutaj na Warszawie, na Macieje będziemy nagrywać filmy z Warszawy i z innych polskich miast, więc może i na moim kanale się pojawią jakieś filmy z polskich miast. A poza tym piszemy e-booka, tak naprawdę Maciek już go napisał, ja go składałam, już jest po korekcie, już jest praktycznie zamknięty, zostało jeszcze kilka małych rzeczy do dopieszczenia i najprawdopodobniej jakoś w przyszłym miesiącu będzie już e-book nasz z Nowego Jorku. Jest to świetna baza wiedzy o Nowym Jorku ze strony gastronomicznej. Bardzo dużo poleceń restauracji, kawiarni, barów, różnych adresów.
Ale też poza tym bardzo dużo ciekawostek o Nowym Jorku i bardzo dużo takiego backgroundu, jak ta gastronomia tak naprawdę w Nowym Jorku się rozwijała. Ciekawostki o nowojorskiej pizzy, o bajglach, o kuchni żydowskiej, więc jest tego dużo. Cały też rozdział o Greenpoincie. Będzie to fajny e-book dla osób, które oczywiście jadą do Nowego Jorku, ale też dla tych, które w ogóle się interesują Nowym Jorkiem, Stanami Zjednoczonymi i w ogóle kulinariami. Ja sobie właśnie tutaj spoglądam na mój kubeczek, zobaczcie, Yellowstone, to jest ta podróba Starbucksa, którą znaleźliśmy w sklepie w Yellowstone, ale przypomina mi się od razu nasza podróż. Jest to podróż, którą tak naprawdę ostatnio zakończyłam dodawanie moich filmów na kanale. Ostatni film był z South Dakoty i skończyłam serię amerykańską. Planowałam zrobić sobie krótką przerwę, a potem nagrywać vlogmasy dla Was, jakieś świąteczne filmy. Chcieliśmy gdzieś wyjechać, chcieliśmy pojechać jak zwykle na jakieś jarmarki, ale no niestety nie wyszło. No i też właśnie odpowiem na te pytanie, które gdzieś tam często się pojawia. Wysłaliście do mnie wiadomości, czyli dlaczego mnie nie było pod koniec roku i dlaczego taka długa przerwa na kanale, bo tak naprawdę no 2-3 miesiące teraz będzie. No i tak, no ta końcówka roku nie była dla mnie łatwa. Wróciliśmy ze Stanów, ja montowałam dalej te filmy ze Stanów, bo one gdzieś tam do października, do listopada wychodziły. Ale no niestety trochę podupadłam na zdrowiu takim na początku fizycznym, miałam różne problemy zdrowotne, chodziłam po lekarzach, szukałam przyczyn i tak dalej, a ja nieraz tam gdzieś mówiłam i nie wiem, czy tu na YouTubie, ale na pewno na Instagramie, że jestem takim hipochondrykiem, mocno się skupiam na swoim zdrowiu, szybko panikuję, jeżeli chodzi o takie rzeczy zdrowotne. I potem to się przerodziło już w takie też problemy trochę natury psychicznej, depresyjne, stany lękowe i tak dalej. Co nie było dla mnie do końca nowością, bo gdzieś tam się z tym mierzę od jakiegoś czasu i szczególnie ten ostatni rok był taki dla mnie trudny pod tym względem. Tych takich epizodów depresyjnych było więcej niż mniej. No i tak naprawdę jak ja mam taki właśnie gorszy czas, to tej kamery do ręki nie biorę, bo zwykle się właśnie nie czuję na siłach. Jak mieliście kiedyś takie stany gorszego, ogólnie mówiąc, samopoczucia, to wiecie, jak ciężko czasem jest wstać z łóżka albo zrobić jakieś podstawowe rzeczy w domu, a co dopiero właśnie robić coś bardziej na przykład kreatywnego. No dlatego ten październik, listopad i właściwie połowa grudnia to była u mnie taka trochę walka z tym. Tak od około pół roku chodzę już na terapię i to na pewno mi bardzo pomogło, ale też no pamiętajcie, że jeżeli chodzi o takie sprawy zdrowia psychicznego, to jest na pewno ważne wsparcie bliskich, ale też warto się wybrać do specjalistów i postawić na taką profesjonalną pomoc, czy właśnie psychoterapia, może jakaś konsultacja psychiatryczna, więc jeżeli mierzycie się z takimi problemami, to na pewno warto się tym zainteresować i też porozmawiać z jakimiś bliskimi osobami o tym, co czujecie i może oni gdzieś tam was podpowiedzą, bo chyba najgorsze, co może być, to dusić w sobie wiele rzeczy. No i ja też tak zrobiłam, więc u mnie tak od połowy grudnia zaczęło się poprawiać.
Jest lepiej i najpierw się zaczęło poprawiać to zdrowie takie fizyczne, a z tym też jakaś była taka poprawa, jeżeli chodzi o moje ogólne samopoczucie, ale to jest proces, to był proces i to było takie holistyczne podejście do swojego zdrowia i fizycznego, i psychicznego, więc no to trochę trwało. No ale na pewno to był taki czas, który nie pozwolił mi na to, żeby gdzieś tam działać w social mediach. Z Instagrama też właściwie zniknęłam i nie za bardzo mi się chciało czegokolwiek dodawać, nie byłam na siłach, bo też nie lubię robić czegoś takiego, że jest mi bardzo źle, a ja nie wiem, będę coś dodawać, uśmiechać się, dodawać ładne zdjęcia, zresztą wtedy nie miałam za bardzo skąd w ogóle dodawać zdjęć ładnych, bo byłam głównie w domu. Ale tak, no też nie lubię jakoś udawać, jak jest źle, to najczęściej jak gdzieś tam uciekam, co też nie jest zawsze do końca dobre, ale no też stwierdziłam, że się z Wami tym podzielę, bo no, żeby nie było tak, że ja wracam uśmiechnięta, wesoła i wszystko jest okej. Też myślę, że czasem jak obserwujemy różne osoby w internecie i widzimy tylko ten świat, który gdzieś tam nam dostarczają i chcą dostarczać, bo to jest jakieś na przykład robienie kontentu, tak jak w moim wypadku podróżniczego, no to tak naprawdę wiecie, nawet jak dodajemy 40-minutowy film, dodajemy film raz w tygodniu, no to to i tak jest bardzo mały procent tego, co się dzieje w życiu każdej osoby. I to też nie jest tak, że osoby, które właśnie podróżują, mają takie życie, które wydaje się bardzo intensywne, nie mają żadnych problemów natury psychicznej. No ale co, jest już lepiej i ja się bardzo bałam tego stycznia, bo jak w grudniu jeszcze byłam w takim totalnym dole, to się bałam, że przyjdzie ten styczeń i nowy rok i to zawsze jest taka presja postanowień, to jest zawsze taka presja jakichś nowych wyzwań, celów, co będzie w tym roku. Ale jest okej, jest okej. Na razie ten styczeń jest taki, że po prostu coś tam, ważne, żeby coś robić, ważne, żeby codziennie rano wstać i coś działać. I na razie jest lepiej, dlatego też nagrywam te vlogi, żeby ten kanał nie umarł totalnie, bo tak trochę przez chwilę myślałam, Boże, nie będziemy na razie nigdzie podróżować, nie ma żadnych wyjazdów zaplanowanych, bo musimy też tu nadrobić różne rzeczy w Polsce, no to co ja będę nagrywać? I się tak trochę obawiałam tych takich vlogów lifestyle'owych, bo zawsze się stresuję tak, jak mam bardziej pokazać siebie czy swoje takie codzienne życie, to bardziej, że dopiero co, nie wiem, taki kontrast, oglądaliście filmy ze Stanów, ale stwierdziłam, że dobra, żeby się coś działo, żebym ja też miała jakąś motywację, bo tak jakbym w ogóle już nie nagrywała, to byłoby mi później coraz trudniej i byłoby mi w ogóle trudniej znowu zacząć. Więc dajcie znać na pewno w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć w takich filmach z Warszawy, z Polski, z domu, czy jakieś moje polecajki, czy jakaś taka moja codzienność. Mam nadzieję, że już takich długich przerw na kanale nie będzie. Jeszcze Wam tylko zapomniałam powiedzieć, że mamy zaległy film, o który też pytacie, czyli film z podsumowaniem podróży do Stanów Zjednoczonych.
Czyli takie Q&A, gdzie podsumowujemy koszty, mówimy, co się nam sprawdziło, co się nie sprawdziło, co się nam najbardziej podobało. Ten film powstał, ja go nagrałam, on jeszcze tylko musi być zmontowany i też go dodam. Więc tak naprawdę po tym dzisiejszym filmie myślę, że kolejny film to będzie właśnie to Q&A, a potem znowu już wrócimy do bieżączki, ale chcę dodać to Q&A, bo myślę, że wielu osobom się przyda. Tam znowu powtarzają się pewne takie pytania o w ogóle wyjazd do Stanów Zjednoczonych. Było już kilka takich Q&A, ale są pytania, które się non-stop pojawiają, więc myślę, że też szkoda tego Q&A nie dodać, więc na pewno następny film to właśnie będzie ten. A teraz jeszcze na chwilę przenieśmy się do Ikei, bo chcę Wam pokazać tutaj rzecz, którą kupiłam, a w Ikei byliśmy wczoraj, więc za chwilę wracam. Sama w to nie wierzę. Przyjechaliśmy do Ikei. I Maciek, mimo że tak tu siedzi, taki jak byłby przymuszony, to nie jest przymuszony, bo to był tak naprawdę jego pomysł. Ja stwierdziłam, że chcę kupić lustro i wysłałam Maćkowi linka, czy mu się to lustro podoba. On powiedział, że spoko, spoko, ale to może pojedźmy zobaczyć, więc to był twój pomysł.
To był mój pomysł. Ale miałem też dwa ukryte powody.
No. Ukryty.
Pierwszy był taki, że po prostu dostawa była dość droga jak na jedno lustro i mamy dość blisko do Ikei, więc po co?
No.
A drugi, najbardziej ukryty, to to, że chcę zjeść klopsiki.
Kiedyś często się jakoś jeździło do Ikei, bo tu zmienialiśmy te mieszkania, wynajmowaliśmy jakieś nowe i trzeba było coś kupić. Ostatnio to nie wiem, kiedy my byliśmy po ten fotel?
Nie, no fotel też był zamówiony.
Nie, ale byliśmy go obejrzeć.
A.
Byliśmy go obejrzeć, ale bardzo długo nie byliśmy w Ikei. Z Ikeą też się wiąże taka ciekawostka, że tutaj kupiliśmy nasze prezenty dla gości weselnych na nasz ślub, który już prawie 5 lat w tym roku mija od naszego ślubu, bo każdy z gości, to jest jakby długa historia, ale każdy z gości dostał taką pluszową małpę. Pewnie te małpy też tu teraz w Ikei zobaczymy. Więc wtedy pewno byliśmy w Ikei parę koszy małp, ale tak naprawdę bardzo rzadko jeździmy, bo właśnie Maciek jest chory na takie zakupy w Ikei. On wie, że ja dużo łażę, mu się nigdy nie chce, ale klopsiki go skusiły. Kiedyś te klopsiki też zawsze jedliśmy, to była nasza tradycja. Myślę, że to jest tradycja wielu osób, którzy robią zakupy w Ikei. A ja jestem bardzo głodna, nie jadłam dziś jeszcze śniadania, więc też z chęcią zjem i w ogóle od tego zaczniemy. Więc zaczynamy od jedzenia, od klopsików.
Od klopsików.
Mamy to, na co czekaliśmy. Ale wzięłam sobie lunch, mam jeszcze zupkę pomidorową i do tego klasyczne klopsiki z pire ziemniaczanym, z żurawiną, z groszkiem, więc klasyk, klasyk znany od lat. Zobaczymy, czy smakują tak samo jak zawsze. Ile cena była za ten lunch? 19?
No i napój w cenie jeszcze był.
A jeszcze napój w cenie, ale jaki? Taki.
Taki z automatu.
A, bo ja wzięłam sobie kawę. Weźmy trochę ziemniaczka.
Smakują tak samo. A że ja kocham wszelkiej maści pulpety czy klopsiki, to dla mnie to jest idealne danie obiadowe. I co, dobre?
Dobry taki domowy obiadek, comfort foodzik można powiedzieć. Lubię sobie raz na jakiś czas takie klopsiki zjeść.
O, tak będzie wyglądało moje życie w przyszłości. Pełno szczeniaków goldenów. Tylko będą prawdziwe. O, takiego w ogóle mamy. A to są nasze małpy. To są właśnie małpy. Każdy z naszych gości weselnych miał taką w pokoju hotelowym. I teraz jest fajne, bo jak do kogoś idziemy, ma tą małpę, wiemy, że był u nas na weselu. To jest nasza ekipa. Co bierzesz?
Taki ten, do herbaty. Jak to się nazywa?
Dzbanek chyba.
Taki dzbanek, żeby zsypaną herbatę można było tutaj wrzucać i zaparzać. Bo mamy coś takiego w domu, ale jest za mały na nasze potrzeby, a to powinno być w sam raz.
Ja biorę jeszcze taki przybornik na szczoteczki i pastę, bo w domu mamy czarny i to jest największy błąd mieć czarny, bo on cały czas jest w jakimś białym osadzie, więc biorę. Jest jeszcze z tego zestawu dozownik do mydła, ale akurat to mamy inne, fajne, więc biorę tylko to. Kolejna rzecz, jaką biorę, to taki zestaw pojemników do szuflad na bieliznę i tak dalej, bo nasze są już jakieś stare. Ty chcesz? Nie, nie? To jedno bierzemy. Hop. Wziąłeś jeszcze rolki do ubrań?
No, rolki się przydają zawsze.
Przyjechaliśmy po lustro i co?
Nie ma.
Nie ma lustra. W sensie jest, ale na górze. Musimy zobaczyć, jak wygląda na żywo, bo jest też w magazynie, ale na dole go nie było wystawionego, było tylko lustra wiszące, chcę stojące, więc idziemy je zobaczyć. Dobra, to jest lustro, którego szukamy. Takie stojące. Z tyłu jest nóżka. Optycznie powiększa pokój. Ja mam nadzieję, że optycznie nie powiększy mnie, bo ja tu chcę stylówki w tym lustrze pokazywać. Ale no, fajne. To co, bierzemy?
Tak.
Bo to jest jakieś takie wąskie.
Tak, to są węższe.
A to myślę, że jest spoko. Cena 400. To tyle też kosztowało na stronie?
Tak.
A to jest moje marzenie życia. Mieć taką garderobę. Co na to powiesz?
Szkoda miejsca na takie głupoty.
<gasps> Przestań, zobacz w ogóle, Jezu, i mieć tyle, tyle miejsca na wszystko, tak sobie wszystko pięknie poukładać. Tu buty. I wszystkie moje kurtki by tu były.
A ja ci powiem inaczej. Zamiast tej szafy wielki telewizor, tutaj taka wygodna kanapa, konsola i można grać.
A nie taka półka Lego?
No, telewizor, a Lego może być dookoła.
Ale to jest jeszcze fajne, bo ta garderoba jest połączona tak z sypialnią. O, to jest sypialnia i są takie drzwi. No super. Chciałabym tak kiedyś. Zobaczcie, jak tu przyjemnie. Ale garderoba to marzenie życia.
No tak spoko, widzisz, bo to może być jeden pokój tylko tak przedzielony na dobrą sprawę.
No tak, tak.
Ciężkie. Nie jest takie ciężkie, ale jest długie.
No i zakupy zrobione, nie taki diabeł straszny. Maciek wytrzymał na zakupach w Ikei, więc wszystko się sprawnie udało. Lustro kupione, jest tu. Już zapakowane, byliśmy jeszcze teraz w Lidlu, bo obok tutaj Ikei jest też Lidl, więc zrobiliśmy od razu zakupy. No i jedziemy do domu, więc widzimy się już w domu. No i jest nasze lustro. Wy je widzicie ze złej strony, bo tak naprawdę lustro stoi na tej ścianie tutaj, ale jeżeli bym się nagrała z tej strony, to by było widać okna, bloki, wszystko z tyłu i w ogóle pod światło. Więc na razie je przestawiłam, bo jest dość lekkie, więc można je postawić w każdym miejscu w domu i na tym mi zależało, bo po prostu w zależności od światła, jak będę chciała sobie zrobić zdjęcie, właśnie chodzi o to, żebym sobie zrobiła jakieś stylówki, jakieś zdjęcie na Instagram, no i oczywiście, żeby się też obejrzeć w lustrze porządnie, no to właśnie mogę je stawiać tak naprawdę nawet tam pod oknem, mieć dobre światło i sobie zrobić zdjęcie. Jedynie co, to byliśmy pewni, że to się składa. Okazało się, że to się nie składa. Myślałam, że to normalnie można złożyć i na przykład oprzeć to lustro o ścianę, ale niestety się nie składa, ogarnęliśmy to już w domu. Ale jest no ogólnie spoko, więc jak szukacie takiego lustra stojącego gdzieś do sypialni, które no tak naprawdę dużo miejsca jakoś bardzo nie zajmuje, no jest wyższe ode mnie, więc pewnie ono ma chyba ponad 1,70 m. Ja mam 1,68 m, więc no jest wyższe ode mnie. No i właśnie idealnie. Miałam pokazywać stylówki. Moja aktualna stylówka to leginsy, bluzka i bluza dresowa. Uruchomiłam TVN24, bo się zaczyna relacja z zaprzysiężenia Trumpa na prezydenta, więc będziemy oglądać jednak zawsze takie, no jakby nie mówić, historyczne chwile, więc warto oglądać, ale no teraz jest dopiero początek, chyba akurat Trump jest na spotkaniu z Bidenem. Tak mi się wydaje teraz aktualnie. A jak już jesteśmy w temacie Stanów Zjednoczonych, to ja teraz czytam książkę, ponieważ jak zwykle co roku jest postanowienie czytać więcej książek, ale wiecie co, myślę, że w tym roku mi się to w końcu uda. Już kończę właśnie, no Boże, może jeszcze nie kończę, jeszcze trochę mi zostało, ale jestem już na pewno bliżej niż dalej końca. Jest to książka Stany podzielone Ameryki autorstwa Łukasza Pawłowskiego. On jest współautorem też takiego podcastu amerykańskiego, który Maciek namiętnie słucha w samochodzie. Ja bym chciała powiedzieć, że ja też słucham, ale ja w samochodzie <laughs> głównie śpię, ale trochę słuchałam. No ale właśnie ta książka jest bardzo ciekawa. Maciek już ją przeczytał jakiś czas temu i mi polecił, bo to jest taka baza, to jest taka baza, która fajnie pokazuje to, co się teraz dzieje w ogóle w Stanach, a tak naprawdę to się dzieje już od wielu lat. O tych podziałach, o tym, jak Amerykanie są podzieleni tak naprawdę w większości ważnych takich kwestii, o których się dyskutuje. I no tak naprawdę jest taka pokazana geneza tych problemów, z czego to się wzięło, z czego się wzięły te podziały, no i jakie są efekty tego, że Stany tak naprawdę są podzielone pomiędzy republikanów i demokratów i jak to, że jest się republikaninem albo demokratą, mocno Określa tożsamość, taką osobowość każdego Amerykanina. To, że Trump został prezydentem, jest na pewno jakimś wynikiem tych ostrych, ostrych podziałów i tych właśnie kontrowersyjnych tematów, o których jest dyskusja. I tu tak naprawdę przechodzimy w tej książce od takich czasów, gdzie była jeszcze właśnie segregacja rasowa, później mamy rozdział o prawach kobiet, mamy rozdział o broni, dostępie do broni, który oczywiście też jest zawsze gorącym tematem. Mamy taki rozdział o w ogóle podziałach społeczeństwa, czyli takie bardzo to rozwarstwienie społeczne w Stanach, biedni kontra bogaci. Teraz jestem właśnie na rozdziale dotyczącym mediów i no fajnie, fajnie, taka właśnie baza, nawet jak się dużo o Stanach wie, to myślę, że to jest takie super podsumowanie. No i cel jest taki, żeby książek czytać dużo i mam taki zamiar, żeby takie książki trochę informacyjne, z takimi reportażowymi, których mamy dużo z tego wydawnictwa Czarne, mieszać z jakąś fabułą, więc pewnie jak skończę tą, to wezmę się za jakąś fabułę. Jeżeli macie do polecenia jakieś wciągające książki, ja muszę mieć coś wciągającego, ponieważ ja bardzo szybko się nudzę, bardzo ciężko utrzymać jest moją uwagę, więc im książka bardziej ciekawa i bardziej wciągająca, tym jest większe prawdopodobieństwo, że ja po prostu ją od początku do końca przeczytam. Napiszcie, jakie książki w ostatnim roku albo nawet w ostatnich latach czytaliście dobre, wciągające, które Sonix wie, że przeczyta do końca. Myślę, że tego vloga można nazwać takie bzdety z życia <laughs> codziennego plus jakiś taki rozruch na nowy rok. Tak naprawdę no, za wiele Wam nie pokazałam, ale pomiędzy takimi rzeczami typu śniadanie, obiad, <laughs> kolacja i jakieś wyjście na zakupy, to ostatnio głównie siedzimy przy kompie, nadrabiamy jakieś rzeczy. No ale przyszedł czas na wieczorną pielęgnację, też często się mnie pytacie, jakich ja kosmetyków używam i tak dalej. Raczej jestem taka minimalistyczna, jeżeli chodzi o pielęgnację. Zaczniemy od umycia rąk i pokażę Wam piękne mydełko z Ritualsa. Jeżeli nie macie jeszcze nic z tej serii takiej limitowanej Alchemy, to naprawdę polecam. Ja mam z niej też żel pod prysznic i mydło też pachnie pięknie. A co jest game changerem, słuchajcie, w pielęgnacji wieczornej i porannej, takiej przy zlewie, myciu twarzy? Oto te opaseczki. One się chyba nazywają profesjonalnie jakieś takie opaski, nie kapki. Ja mam też do kompletu taką opaskę kotka. Dostałam właśnie to od siostry i to jest super, bo jak myjemy tą twarz, wiecie dziewczyny, na przykład jak myjecie twarz wieczorem czy rano nad zlewem, to i na przykład macie już piżamę, tak jak ja teraz na sobie, to leci ta woda po tych rękach i taka prosta rzecz, a jednak dużo zmienia. Ja już makijażu nie mam, zawsze makijaż zmywam po prostu olejkiem. Tu mam teraz taki Orientana. Ja nie używam żadnych wacików, żadnych płynów micelarnych, tylko właśnie zmywam makijaż olejkiem cały. No i teraz po prostu myję twarz żelem do mycia twarzy. Zwykle mam CeraVe, ale on niestety już mi się skończył. Pusta butelka, więc to idzie do... Coś tam jeszcze trochę jest, ale nie, chyba to już idzie do wyrzucenia, bo nic z tego nie leci. Ale mam na szczęście taki wianek zapasowy, który sobie kiedyś kupiłam chyba na podróż, żeby tej wielkiej butli nie tachać CeraVe, więc czas umyć twarz.
I ja też zawsze używam, jak myję twarz, ręczników papierowych, żeby nie używać jakiegoś tam ręcznika i tak dalej, tylko jednorazówki same. No i teraz oczywiście hydrolat. Ja mam tu jakiś taki różany teraz, ale tak naprawdę te hydrolaty to używam różne, jaki tam mi wpadnie w ręce. No i od lat już używam tej esencji ze śluzu ślimaka. To jest cała seria tych kosmetyków. Ja mam właśnie tą esencję już od dawna. A jeżeli chodzi o krem, to ja teraz używam tego z Health Labs Care. Do tego też jest krem pod oczy, który trzymam w lodówce i zwykle go używam rano. Fajnie trzymać go w lodówce, bo jest wtedy taki chłodny i tak super rano sobie właśnie nim posmarować pod oczami. I powiem Wam, że super jest ten krem. Dopiero tak naprawdę od niedawna go testuję, ale ma fajną konsystencję, jest taki bardzo, bardzo gęsty i przez to lubię go właśnie używać na noc, bo on się trochę musi wchłonąć, ale jest naprawdę fajny. No i tak naprawdę to tyle. Ewentualnie czasem jak sobie robię jeszcze jakiś masaż twarzy, czy rękoma, czy tym gua sha kamieniem, to sobie trochę jakieś parę kropli jakiegoś olejku dodam, ale dzisiaj po prostu tylko ten krem. A jeżeli chodzi w ogóle o te kosmetyki Health Labs Care, to ja mam jeszcze od nich szampon i też go już używam od jakiegoś czasu i też jest super, więc myślę, że te kosmetyki są warte przetestowania. Ja się jakoś bardzo, bardzo dobrze nie znam na składach, ale z tego co czytałam, to są fajnie zrobione, więc jeżeli jeszcze nie testowaliście, to może warto pomyśleć o nich. No i co, czas szykować się do spania. Nie zapomnijcie napisać, jakie vlogi chcecie na tym kanale oglądać. Pamiętajcie, że następny film to będzie film Q&A ze Stanów. W końcu to duże podsumowanie kosztów i nie tylko. Koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. Zaczynamy nowy rok i oczywiście subskrypcje się liczą. No i widzimy się już niedługo. Pa, pa!